No cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Łukasz and welcome back to the Beholder Conductor. Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do naszego ulubionego konduktora, czyli mnie. Moi drodzy, w ostatnim odcinku ogarnialiśmy ekipę do gry w nielegalnego pokera, ale jest jeszcze jedna osoba, która by chciała zagrać, a jest to nasz przyjaciel po fachu, konduktor, czyli Peter. Dokładnie tak. Także ogarniemy od razu tego chłopa, także lecimy po prostu, gdzie on się tutaj znajduje. On się znajduje gdzieś tutaj, przy wagonie pierwszej klasy. Może da nam to przepustkę do właśnie pierwszej klasy, także pogadajmy z Peterem. To zasugeruj grę w karty. Peter, grasz w karty? Czy gram w karty? Żartujesz? Nasz kapitan stracił swoją ostatnią koszulę, grając przeciwko mnie. O co gramy? <laughs> Pamiętaj tylko, że będę bezlitosny. To nie mój pomysł. Pasażer poprosił mnie, abym znalazł mu kilku graczy. No dobra. Nie musisz nic dodawać, wchodzę. Dobra, okej, mamy ogarniętego Petera do gry w karty, także idziemy porozmawiać z tym gościem, który chciał pograć, czyli on miał na imię Gniewko, a ty coś tutaj robisz, typie? Nie, ty nic tutaj nie robisz. On był chyba w jedynce, nie? Z tego co pamiętam, leć szybko, Winston. Dobra, porozmawiajmy z Gniewkiem. Czego chcesz? Powiedz, że to wszyscy gracze, których udało ci się znaleźć. No to popracujemy z tym, co mamy. Dobra, i mamy, moi drodzy, osiągnięcia. Find 3 poker players and play with them. Dobra, gramy. Zostaliśmy tylko ja i ty, dziecinko. Czas na finał. Full. Uważaj na język, kochanie. Jesteśmy w uprzejmym towarzystwie. Dziękuję za grę. No cóż, pech w karty, szczęście w miłości. Nie ma wstydu przegrać z taką kobietą. Szanuję ludzi, którzy umieją przegrywać. Uczcijmy twoje zwycięstwo. Restauracja w pierwszej klasie jest do twoich usług, moja pani. Pierwsza klasa? Brzmi jak doskonałe miejsce, żeby przepuścić wielką wygraną. Prowadź, szlachetny panie. No, no, no. Help Michelle get the most out of her trip. I kolejne osiągnięcie padło. Czy ja mogę się jakoś zakraść, kurka wodna, do tej pierwszej klasy i czy nie mogę? Mogę z Peterem pogadać? To nie, nie mogę. Dobra, a mogę tutaj? Nie, nie mogę jednak. Niestety nie mogę. Ale udało się. Dwa osiągnięcia poszły, a zobaczymy, co dalej będziemy musieli ogarnąć.
Mamy te raporciki do zrobienia, mamy się pozbyć kota, którego nie chce się pozbywać. Mamy 10 dni na kontrabandę i karmę i cewkę muszę kupić. Także na razie póki co pociąg się będzie zatrzymywał na stacji. Mamy jakąś kobietę i mamy jakiegoś naszego nocnego handlarza. Panie Nathan Keller, dzień dobry. Dobra, co ja muszę tutaj zrobić? Muszę kupić karmę dla kota z importu. 1500, no dobrze, że mam tyle hajsu. Dobra, kupię na zapas z 3 sztuki, bo i tak po prostu mam dużo hajsu, ale nie mam tej cewki, kurka wodna. No dobra, no trudno. Ale karma ogarnięta, także może nie na tej stacji, ale na następnej sobie po prostu to ogarnę. Idę do swojej kajuty i nakarmimy od razu koteła, który naprawdę wygląda mizernie. Miau! Nakarm kota. Przyniosłem ci jedzenie. Dobra. Kot czuje się lepiej, moi drodzy. Super, pogłaszcz go jeszcze. Dobrze, szkoda, że nie mogę się z nim pobawić, ale no spoko. Dobra, dwie karmy mi zostały. Nie mam na razie nic ze sobą do zrobienia. O, ale mam tą tutaj panią, która teraz przyszła, wsiadła na tej stacji, żeby się z nią przywitać. Jadwiga, bilet poproszę. No dobra. Jadwiga, Stelmach, wagon siódmy, przedział trzeci, miejsce pierwsze, skrzydle do... O, tu się nie zgadza i będzie kara. Dziękuję bardzo. Dobra, czy ty, pani koleżanko, będziesz miała do mnie jakąś misję, czy nie? Nie, jednak nie, nie będziesz miała misji do mnie. Dlaczego nie? Tutaj miny nie kupię, w moim tym zasobniku też nic nie mogę kupić, żadnej cepki. Może na kolejnej tej stacji, ale mam chyba coś do zrobienia z raporcikami. Chcę to robić na bieżąco, bo wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, zapisz dowody charakteru. O tym nie mam nic, o tej się dowiedziałem, że szyję, tak? Nie wiem, czy to już wcześniej zgłaszałem, czy nie, bo te, jak to się mówi, te zapisy gry są troszkę niefajne, nie? Bo muszę powtarzać to, co już zrobiłem wcześniej i nie pamiętam. Miejsce numer 2, z Trutnowa jedziesz, z Trutnowa do Gnesite, Gnesite i ty szyję. No, dobra, o i szyjesz, cyk, wszystko się zgadza, wszystko się zgadza. Proszę bardzo, list charakteru został wysłany. O tej ślicznotce nie mam nic, tutaj nie mam nic, tutaj nie mam nic też, o tej też jeszcze nic nie wiem. O, ten maluje, dobra, no to lecimy. Cyk, pan Mikaił, dziwny Eskimos, jedzie w wagonie siódmym, w przedziale numer 3, w miejscu numer 2 jedzie z Rubniczekowa do Arnejo. Arnejo jest gdzieś na końcu, nie? O, dokładnie tak. On chyba będzie potrzebny, on będzie chyba kluczowy, wyślij. Dobra, O tym typiarzu nie mam nic i o tym nie mam nic. Dobra, okej. Nie mam nic więcej do roboty. Muszę troszkę tego autorytetu sobie poogarniać, ale na razie nikt ode mnie niczego nie potrzebuje. Także how nice, how nice. Tą cewkę muszę ogarnąć. No byłem w kajucie swojej i zapomniałem zobaczyć, kiedy jest następny postój na stacji, gdzie będę mógł ogarnąć sobie tą cewkę, ale mam aż 8 dni na tą cewkę, także spoko, nie? 3 zgłoszenia. Kto mi tutaj po prostu zaszedł na skórę? Dobra, tutaj dowód charakteru, dziennik, tak? Dobra, a zadania jakie mamy? Coś muszę zrobić, żeby mieć dużo autorytetu. Tu mi... O, ten kurde. Ty, czekaj, czekaj, panie Henry Colt, hej! Czego nie, myślałem, że mogę z nim porozmawiać, ale niestety nie mogę. Dobra, spójrzmy na ten dziennik. Cewka, mamy 200 autorytetu, no spoko. Okej, za kontrabandę mam 500 autorytetu. Kota jak się pozbędę, mam aż 1000. Tutaj mam 2000, jak wyślę 3 zgłoszenia. Dobra, tutaj nie mam nic. Tu mam za awans 1000, dobra. O, panienka coś ode nas potrzebuje. Dzień dobry pani Jadwigo. To? Potrzeba wam czegoś? O, zgubiłam gdzieś grzebień. Ma pan jakiś? Tak się składa, że mam. <laughs> Prosiła pani o grzebień. Dziękuję, życie mi pani uratował. Dobra, autorytecik poszedł. Dobra, popatrzmy, czy oni coś tutaj nielegalnego robią. Nie, nie ta ikonka. Dobra, coś tutaj robicie. Ty pijesz, Gniewko, zadowolony, że przegrałeś. A ciekawe, jak tam nasz Piterek z panią Ślicznotką, bo Ślicznotki nadal tutaj nie ma, moi drodzy. Dobra, ty się śmieje, ci sobie dobrze się bawią, spędzają razem czas. How nice, how nice. Dobra, ten tutaj śpi, okej, a ci tutaj co robią? Nie ma tutaj nikogo. Dobra, ktoś coś jeszcze ode mnie chce? Jestem najlepszym konduktorem ever. Dobra, ten sobie pali. No dobrze. To wrócę do was, moi drodzy, jak się coś zadzieje. Także tutaj zrobię sobie cięcie. Dobrze, moi drodzy, dotarliśmy do stacji w Ulm, także ja podlecę sobie do naszego Nathana Kellera, zobaczyć, czy ma cewkę. Masz cewkę, czy nie? Masz rybę. To może ja sobie kupię jeszcze kilka ryb. Dobra, ulotka to nie, to mnie nie interesuje. Karma dla kota nie. Nić. No też nie masz cewki, no szkoda. Dobra, ten mi poszedł, ale tutaj nasza koleżanka do zbadania ma bileciki, także bileciki poproszę do kontroli, pani koleżanko. O, ty coś tam robisz. Opowiadasz kawały, tak? Dobrze, a ty Rachel Clark. Kim ty jesteś, typiaro? Bilet poproszę. Dobra, Rachel Clark, wagon numer 7, przedział 4, miejsce pierwsze. Tu się nie zgadza z Ulno Swedlow, kara będzie, cyk. I od razu masz jakieś zadanie dla nas. Czy czegoś pani potrzebuje? Tak, co sądzisz o zamknięciu gazety, twoja prawda? Słucham? To najnowsza gazeta, która ujawniła korupcję wśród urzędników i wielkich przemysłowców. W ostatnim dużym dochodzeniu zajęli się szkodliwym emisją z fabryki Emprom. Obawiam się, że nic mi o tym nie wiadomo. Oczywiście, że nie. Gazeta została zamknięta dzień przed wysyłanym tego skandalicznego materiału do druku. Wiesz co? Słyszałam, że Werner Bersins jest w tym pociągu. Czy to prawda? Nie mam go na mojej liście. Ależ oczywiście, że nie masz. Jest politykiem, więc pewnie jeździ pierwszą klasą. Daj mu ten list. Za wszelką cenę. Zobaczę, co da się zrobić. No dobra, mamy jakiś list do pana Wernera, ale czy ja mogę się dostać do tego wagonu pierwszej klasy, skoro mam klucz jakiś tam? Nie wiem właśnie, czy to jest możliwe, czy to jest w zasięgu mojego... Nie mogę tutaj przejść, a mogę z Peterem pogadać? Nie, nie mogę nic z nim zrobić, także nic nie zrobię. Zakupy, mam cepkę jakąś? Nie, nie mam żadnej cepki, czyli nie na tej stacji. A pan Tom co mi powie? To co zawsze, dobra, cyk. Nic tutaj nie ma. Szklanka wrzątku, trutka na szczury i puszka jedzenia. Dobra, nic nikt ode mnie nie potrzebuje. Muszę tej aktywistce dostarczyć list do pana Wernera, ale muszę się najpierw dostać do pierwszej klasy. Chciałbym trochę pokablować różnych typiarzy. Chyba Gniewko mi się już nie przyda, także on tutaj jest. Także zlecimy sobie igła i naparstek. Tanie leki, tak? To ja mogę ci rybę wrzucić. Dobra, cyk. Dobra, okej, czyli jak podjebuję ich, to mi nic nie robią. Dobra, to Gniewka wywalamy, moi drodzy. Dobra, kot się tutaj ładnie w kuwecie robi. Dobra, no to bierzemy pierwsze wykroczenie do pana Gniewko. Gdzie jest pan Gniewko? Gniewko Wójcik, wagon numer 7, przedział pierwszy, miejsce numer 1. Złamana dyrektywa, nie wiem, która to była ryba. O, mam nawet dwa, mogę go podjebać dwukrotnie, tak? Także nawet nie musiałem mu tej ryby wsadzać, ale no cóż, dobra. Posiadanie ryby mamy 6, 4, 8. 4, 8.
Proszę bardzo, z dnia 8 września. I ty, typie, masz rybę. Proszę bardzo, cyk i poszedł. Raport wysłany, wyłącz, cyk. O, zobaczcie, jak pałuje typa, no. Dobra, jeden zrobiony. Mam jeszcze dwa zrobić, tak? Tego musiałem się pozbyć, bo on mi do niczego nie był potrzebny. Ale pani Clarka, czy Clark, ma do nas jeszcze jakąś misję. Tak, słucham. Potrzeba wam czegoś? Tak, czy macie apteczkę? Apteczkę? Tak, czasami ma problemy z ciśnieniem. Potrzebuje pani pomocy lekarskiej? Jeszcze nie, ale to długa podróż. Wolałem nie skończyć bez leków pod ręką. Czego pani potrzebuje? Jakikolwiek krajowy lek, są do wszystkiego. Klondina też może być? Dobrze, poszukam. Dobra, czyli muszę jej jakieś leki ogarnąć. Czy ja mam tutaj w zasobach jakieś leki? Nie, ale ten tutaj typiarz, który jest już wyrzucony, miał jakieś leki, mogłem kurde to zabrać, ale no cóż, no cóż. Dobra, w jedynce nie mam nikogo, nie? Nie, mam tą paniulkę, która się modli. W dwójce mam kto? Kto tu jest? W dwójce kto tam siedział? Aż trzy osoby. Pani Bożena Czernik, mogę ją zakablować, że płacze, ale właśnie wróciła, także nic jej nie zrobię. W trójce mam tego Mikaiła i tą aktywistkę. O, ty pijesz alkohol. Nie, to jest pani Jadwiga Stelman, przepraszam. Mój błąd. Dobra, a tutaj coś się dzieje ciekawego, coś nielegalnego. Dobra, ty tutaj coś robisz. Ty bierzesz leki, pani Rachel, tak? Ale chcesz mnie poprosić, żebym ci ogarnął kolejne leki, tak? Co, ty jesteś uzależniona od leku, czy co? No dobra, okej. Muszę poczekać, aż się dostanę do jakiejśkolwiek stacji, nie? I mam jeszcze dwie rybki, które mogę podrzucić komuś i go za to zgłosić. Dobrze. To mamy tak. Ta Rosa mnie denerwuje, to może tą Rosę po prostu podkablujemy. Dobra, nie ma jej tutaj, no to ja sobie wchodzę i lecimy. Dobra. No nie! Dobra, tylko 500 dostałem. Musiała tutaj wrócić, akurat w tym momencie, co chciałem jej podkablować, dać jej rybę. No kurka wodna, no przez typiarę straciłem 500 punktów autorytetu. Jak ja sobie to zreperuję? No nic, no muszę poczekać, aż po prostu ona sobie tutaj pójdzie, nie? Dobra, kto mi jeszcze tutaj jest potrzebny? Dobra, ten tutaj typiarz rozmawia o wojnie. Dobra, Tobias Milik. Na razie go zostawię, bo muszę jeszcze ogarnąć to, co i jak. Dobra, ten sobie idzie do WC. How nice, how nice. Czy kotka muszę nakarmić? Muszę o nim pamiętać, nie? Ale chyba tak. Nakarm kota, dobra.
How nice, dobra, odejdź. Kotek się czuje lepiej, mam jeszcze jedną, także jeszcze do granicy też mam sporo czasu, ale muszę awansować w pierwszej kolejności do pociągu, raczej do wagonu, przepraszam, pierwszej klasy, ale na chwilę obecną się to nie zanosi. Czy ty coś będziesz... Nie, no nie ma cię tutaj. Dobra, no to jeszcze raz. Dobra. Nie macie tutaj Gnesite. Dobra, mamy nocnego sprzedawcę, to idziemy. O, a co to jest za typiarz? Halo, dzień dobry, masz tą cepkę, panie kolego? Tanie leki, dobra, kupimy tanie leki. Karma dla kota, kuweta. Wezmę to jeszcze, nić masz. Butelka leków krajowych. A to co to były? Tanie leki, tak? Dobra, to ja mam tyle hajsu, że ja mogę sobie pozwolić na to i mogę teraz jeszcze sprzedać sobie broń. Mogę sobie... Nie! Nie chcę sprzedawać broni. Przepraszam, cofnij. Ja pierdzielę. Mogę sobie tak, sprzedać wódkę. Nie, na razie sobie zostawię. Kluchy za 3. Nie mogę tego sprzedać, naprawdę. Karma dla kota za stówę, za 500. Dobra, okej. Ale tej cewki typiarzu nie masz. No, czemu tak? Dobra, chciałem się jej pozbyć, ale sama się pozbyła. Okej, a ci co tutaj? Dobra, tutaj mamy jakiegoś typiarza, który wszedł. Dużo się dzieje, naprawdę, póki co naprawdę jestem w szoku. Ratmir Żeleniak. Dzień dobry panu. Bilet poproszę. Ratmir Schelezezniak. Wagon 7, przedział 3, miejsce 3, Nesite do Nikity. Czy tu się wszystko zgadza? O dziwo. O, i tutaj coś się dzieje. Dobra, idziemy to sprawdzić. A co to się wyprawia? Halo bardzo. Nareszcie! Ty tu usługujesz? Przynieś nam coś do picia. Kim wy jesteście w ogóle? I co tu robicie?
Co cię to obchodzi? Masz spełnić nasze potrzeby. Mieć ruchy, ruchy. Przynieś nam bimber, dziadku. No dalej, ruchy. Nie, czekaj. Przyprowadzisz nam kobietę? Żeby odświeżyć nasz wieczór kawalerski. <laughs> Powiedz jej, że będzie warto. Nie oszczędzamy na kobietach. I może przynieść też coś do zabawy. Jeśli wiesz, o co chodzi. Jak się sprawisz, też dostaniesz.
Ten głos mnie wykończy.
To wszystko, teraz podaj. Przynieś nam zabawę.
Dobra, okej, daj wódkę. 1000 autorytetu, daj im narkotyki, minus 1000 autorytetów, czy mnie na to stać? Wiecie co, na razie tego nie zrobię nic, bo szkoda mi tego autorytetu. A gdzie jest pani koleżanka Ślicznotka? Może w WC jest? Jest zajęte? Jest zajęte, to podejrzewam, że jest W toalecie. Także muszę poczekać aż... Nie, nie jest w toalecie. To jest ta Bożenka, tak? A gdzie jest pani koleżanka? Może nie wiem. Póki co jej nie widzę, gdzie ona się podziewa. Tutaj mamy tego Krause, ta cały czas ryczy, Beksalala. Dobra, ten tutaj się śmieje, ten śpi. Od razu się... A to jesteś ten radny, mogę z tobą pogadać? O, czy czegoś pan potrzebuje? Od kogoś takiego jak ty miałbyś być przydatny, od takiej jak ty brałem naboje. Ty cholero. <laughs> Okej, no dobra, no nie jest zbyt rozmowny i zbyt milutki, no ale gdzie jest ta ślicznotka moja, no? Gdzieś ją straciłem z zasięgu mojego wzroku. Palić nie pali, może jest w tym w wagonie je, no nie, też jej tutaj nie ma. A mogę się przedostać do pierwszej klasy, jakkolwiek to brzmi. Peter coś mi powie. O, zapytaj o młodych gapowiczów. Peter, potrzebuję rady. Jasne, partnerze, wal! Mam trzech młodych gapowiczów sprawiających kłopoty. Masz pomysł, co z nimi zrobić? Czyli tam się zalęgli? To moi pasażerowie.
Rozpieszczone dzieciaki polityków i bogaczy. Nie mogą tu się popisywać wśród swoich ludzi, więc poszli do wagonu trzeciej klasy. Niech pomyślę. Nie ma zbyt wielu legalnych opcji. Może spróbować negocjować ze stróżami prawa. Może się udać, jeśli masz z nimi dobre stosunki.
O, a mam dobre stosunki, bo współpracowałem z nimi jak ta typiara od tego chemika, tego więźnia, co dawałem mu jedzenie, pozwoliłem mu uciec, nie? Druga opcja to złożenie doniesienia, ale to jest problem. Jaki problem?
Pasażerowie pierwszej klasy mają ochronę.
O, dobrze wiedzieć, czyli nie wystarczy zwykły szantażyk albo zwykły donosik, trzeba czegoś więcej.
System odrzuci dwa pierwsze zgłoszenia.
Naprawdę? To muszę 3 razy go podkablować za coś?
Tak, będziesz musiał zebrać taką ilość dowodów, żeby donieść na każdego z nich
trzy. <laughs> Że co, proszę?
Ale skoro teraz bawią się w twojej części pociągu, nikt nie zobaczy, jak przeszukujesz ich przedmiot.
O, dokładnie tak, czyli dostanę chętnie, że tak powiem, wejście do pierwszej klasy. Dobra, to mamy trochę rzeczy do ogarnięcia w pierwszej klasie. Tutaj mamy kibelek, tutaj mamy nasze te, a tutaj coś się dzieje, czy nie? Dobra, mogę się ich pozbyć w sposób tradycyjny, że zobaczymy, co oni tutaj mają. Szampan, dobra, cyk, klepsydra, nie, zagraniczny list, cyk, biuro jakieś. Dobra, czyli wy tutaj nic nie macie, tak? Klepsydra, ok, cyk. Dobra, to tutaj ten i tutaj co macie? O, zagraniczna płyta, how nice, parasol.
Parasolka, niebieski krawat, kola zagraniczna jest nielegalna. Dobra, cyk, cyk. Parasolkę z powrotem i płytę zagraniczną. Mamy dwa, tak? Dwa dowody na nich. A w dwójce ktoś siedzi, czy nie? Dobra, w dwójce też nikogo nie ma, to mogę po prostu iść sobie poprzeszukiwać. Książki o ekonomii, wizytówka jakaś, kieszonkowy kalkulator, kurtka, dobra, czyli nic ciekawego tutaj nie ma. Dobra, cyk, pochowajmy tak, jak powinno być. I teraz tutaj jeszcze, tutaj nie, tutaj niczego nie ma, dobra. A tutaj ktoś siedzi, czy nie? Dobra, tutaj też nikogo nie widzę, także... Czy ty idziesz tutaj do tego przedziału? Nie. Dobra, okej, to mogę sobie wbić tutaj na spokojnie. Zagraniczne pieniądze, how nice. Kolejna nielegalna rzecz, kurtka, kolczyki, pusta strzykawka, zapalniczka. Dobra, okej, cyk, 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 cyk. Dobra, okej, udało się, a tutaj jeszcze jest coś. Aparat, how nice, zapalniczka, dżinsy nielegalne, zagraniczne pieniądze. Dobra, okej. Trochę mam rzeczy do, czekaj, to teraz co było pierwsze, czy to, czy to? Dobra, udało się, okej. Dobra, to ja mam 13 sekund, to nic z tym nie zrobię, ale jeszcze mam czwarty ten wagon do ogarnięcia. Nie, nie mogę nic zrobić. Nie, dobra, okej. Dobra, to gdzie jest ten pan, do którego muszę tą rzecz dać? Okej, ktoś coś ma do mnie, ale fajne jest to, że mam dostęp do pierwszej klasy już, także resztą po prostu ogarniania się z tą pierwszą klasą, moi drodzy, zajmiemy się już w następnym odcinku. Ten odcinek będzie dobiegał końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Udało mi się w końcu dotrzeć do pierwszej klasy, także awansować, także się cieszę. How nice, how nice. Ogarniemy jeszcze tych typiarzy z tego wagonu pierwszego, którzy przyszli poimprezować, ale zobaczymy, jak to się wszystko skończy. Mam kilka opcji, muszę rozważyć najlepszą opcję. Także moi drodzy, dziękuję ślicznie za oglądanie, dziękuję za komentowanie. No i widzę Was w kolejnych materiałach. Ja uciekam, moi drodzy, trzymajcie się i pa pa.